Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam wszystko, co powinniście wiedzieć o północnoindyjskim wykresie astrologicznym, czyli tak zwanym wykresie diamentowym. Dowiecie się, czym jest ten wykres, jak go czytać, umiejscowienie domów, zodiaków i tak dalej, czyli takie podstawowe informacje. Północnoindyjski wykres nazywamy diamentowym ze względu na jego charakterystyczny kształt. Każdy z jego segmentów reprezentuje określony dom horoskopu od pierwszego do dwunastego. Wygląd tego wykresu przypomina diament z wpisanymi w niego mniejszymi polami, można by tak powiedzieć. Kluczową cechą wykresu północnoindyjskiego jest to, że domy zawsze pozostają w stałej pozycji, podczas gdy to znaki zodiaku przemieszczają się. Czyli pierwszy dom, Lagna, znajduje się w tym samym miejscu, w górnym, centralnym polu. Tak jak tutaj widzimy, ascendent, drugi wykres, ascendent, zawsze jest w tym samym miejscu, bez względu czy będzie to wykres D jeden, D dziewięć czy inne podziałowe. Zawsze lagna będzie w tym samym miejscu. Oczywiście mówimy o przypadku, kiedy wykres jest w formie diamentowej, czyli północnoindyjskiej, tak jak widzimy na ekranie. A jest to, można powiedzieć, odwrotność do wykresu południowoindyjskiego, w którym to znaki są zawsze w stałym miejscu, ale za to domy się przemieszczają. Więc jest to bardzo ważna rzecz, którą trzeba zapamiętać. Każde z pól w wykresie to jeden z dwunastu domów horoskopu. Domy odzwierciedlają różne aspekty życia, od osobowości, relacji, pracy, duchowości czy zdrowia. Drugą bardzo ważną rzeczą jest to, że domy układają się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara i liczymy je tak. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwunasty. No i znowu pierwszy, lagna, czyli ascendent, dom pierwszy. To zawsze punkt początkowy horoskopu i klucz do interpretacji całego wykresu. I tak jak mówiłem, znajduje się w pierwszym domu i reprezentuje między innymi twoją osobowość, ciało, sposób, w jaki się prezentujesz światu.
Każdą interpretację horoskopu zawsze zaczynamy od rozłożenia na czynniki pierwsze lagny, czyli ascendentu, ponieważ z tego punktu dowiemy się na starcie wiele rzeczy. Jest to również taki punkt, który można powiedzieć determinuje dużą część życia danego człowieka. Z samej lagny na wykresie D jeden możemy się dowiedzieć nawet takich rzeczy, których nie unikniemy w życiu, przez które będziemy musieli przejść, co będzie dla nas bardzo ważne i będzie grało kluczową rolę w obecnym wcieleniu i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, jak obliczamy te domy, już wam powiedziałem, tak? Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. To trzeba pamiętać. I teraz tak, mam tutaj zrzuty ekranu dwóch przypadkowych wykresów Rasi D jeden z programu Jagannatha Hora. I jak to się prezentuje? Co to są tutaj te cyferki? Bo widzia-, bo widzimy, że one się zmieniają na każdym wykresie, tak? Widzimy, że są po kolei, tak? jedenaście, dwanaście i potem jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Natomiast widzimy, że raz w ascendencie mamy numer jedenaście, tutaj mamy z kolei numer sześć. I co to oznacza? To są oczywiście znaki zodiaku. I tak jak w oryginalnym horoskopie Kala Purusza zawsze baran ma pierwsze miejsce, tak? Dlatego wstawiłem wam tutaj tę kolejność. Baran, byk, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion, strzelec, koziorożec, wodnik i ryby. I jeśli widzimy tutaj numer jedenaście, co to oznacza? Że mamy wodnika w ascendencie, tutaj w pierwszym domu, tak? Tutaj co będzie? Kolejny dom, dom numer dwa. Tutaj mamy ryby, dom numer trzy, baran, dom numer cztery, byk, dom numer pięć, bliźnięta, rak, lew, panna, waga, skorpion i tak dalej, i tak dalej. Domy się nie zmieniają na wykresie północnoindyjskim, diamentowym. Zmienia się tylko położenie zodiaków. Na tym drugim wykresie, jak to wygląda? Ascendent w domu pierwszym mamy znak panny, później dom drugi, waga, skorpion, strzelec, dom piąty, koziorożec, wodnik, dom siódmy, ryby. Tej kolejności trzeba się nauczyć. Jest to całkowita podstawa, która jest bardzo pomocna. Jest to, można powiedzieć, niezbędne przy odczycie horoskopów, ponieważ no, nie będziemy za każdym razem zaglądać, no nie wiem, który to jest dwunasty znak zodiaku, tylko musimy spojrzeć na horoskop. Od razu musimy wiedzieć, gdzie co leży i jak to nazwać. Kolejna ważna rzecz odnośnie wykresu diamentowego to są kierunki. Kierunki mają szczególne znaczenie, ponieważ pomagają w interpretacji horoskopu w kontekście energii planet, gdyż planety mogą otrzymać tak zwaną siłę kierunkową, jeśli są odpowiednio umiejscowione oczywiście. No i jakie my tutaj mamy kierunki, jak to się prezentuje? No oczywiście tak. Północ to jest dom czwarty, południe dom dziesiąty, zachód dom siódmy i wschód dom pierwszy. O sile kierunkowej i ogólnej energii planet będziemy sobie na pewno rozmawiać w innym odcinku, ponieważ jest to temat na osobny materiał. Natomiast na dzisiaj to tyle. W następnym odcinku wrócimy również do wykresu diamentowego i omówię grupy domów, tak jak Kendra, Upachaya, Dharma Trigona i tak dalej. Do zobaczenia wkrótce. Dzięki bardzo za uwagę.